Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Pokemon Go na moim kanale. Zaczniemy podobnie jak na ostatnim filmiku ze statystyk z poprzedniego odcinka. sześćset czternaście wyświetleń po jednym dniu, dziewięćdziesiąt jeden aż łapek w górę i tylko jedenaście w dół. Bardzo Wam za te łapki dziękuję. Udało się też przekroczyć już trzysta subskrypcji na moim kanale, w tym momencie jest ich trzysta siedem, także bardzo Wam dziękuję za wspieranie mojego kanału. Jeśli macie jeszcze jakieś możliwości przekazywania filmików dalej, żeby po prostu grono odbiorców stale rosło, byłbym Wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. A teraz przejdźmy już może do odcinka, a raczej do tego, jak postanowiłem go nagrać, czyli jak pewnie widzieliście, zrobiłem ankietę, w której spytałem Was, czy chcecie w jednym screenie, gdzie jest tylko, gdzie będzie tylko łapanie Pokemonów, czy dwa, tak jak było dotychczas, e, czyli łapanie plus selekcja. Dużo osób chciało na jednym screenie, więc ten odcinek w ten sposób właśnie nagram, a na koniec po prostu pokażę listę e, swoich już Pokemonów, e, które zostały mi po transferowaniu słabszych. Nie ewoluowałem poza odcinkiem żadnych Pokemonów, po prostu nagram jakiś następny już filmik oddzielnie z samych ewolucji i myślę, że to też będzie dla Was w miarę ciekawe. A teraz już zapraszam wszystkich na odcinek i miłego oglądania. Pierwszym Pokemonem w tym odcinku jest Gastly, C P sto dziewięćdziesiąt pięć, a więc całkiem przyzwoite, chociaż wiadomo, mogło być sporo większe. Wyskoczył z pierwszego Pokebola, drugim miejmy nadzieję się już złapie. Nie było żadnego trafienia nice ani great, więc nie będzie dodat-, dodatkowego doświadczenia. Złapany Gastly, sto dziesięć expa dzięki podkręconej rotacji Pokebola. Kolejny Pokemon to Geodude, a więc typ kamienny. dziewięćdziesiąt osiem C P, bardzo mało jak na pierwszą formę Pokemona. Znaczy mimo, że jest pierwszą formą Pokemona oczywiście. Yy, ale chyba był to pierwszy Geodude na moim koncie, także bardzo się z niego cieszyłem. Lubię też, e, Pokemony właśnie kamienne. No i dodany do Pokédexu, zarejestrowany. Jeden więcej, dziewięćdziesiąt osiem C P, tak jak mówiłem. Trzy cukiereczki, niestety. A tu już Squirtle. trzysta trzydzieści trzy Combat Power. I to jest właśnie dobre C P dla pierwszej formy jakiegoś Pokemona. Malinka i Great Ball, bo inaczej raczej były małe szanse na złapanie tego Pokemona.
Pierwszy, drugi, trzeci obrót. Za pierwszym razem się już udało, więc bardzo fajnie. Niestety, jak się później okazało przy sprawdzaniu, miał on yy, I V, czyli ten potencjał na bardzo, bardzo niskim poziomie. Także no raczej z niego nic super nie będzie. Tu już kolejny Squirtle, ale jak najbardziej pozytywnie, bo przecież e, trzy cukiereczki, a nawet jak się przetransferuje, to już będzie wtedy czwarty nawet. Znowu Malinka i Great Ball, mimo że ten jest sporo, sporo słabszy. I też złapany za pierwszym razem. sto dwadzieścia expa, sto trzydzieści siedem C P, no właśnie, malutko. A tutaj kolejny wodny Pokémon, Slowpoke. trzysta dziewięćdziesiąt sześć C P, bardzo, bardzo ładna wartość, tym bardziej, że można go przemienić jeszcze w Slowbro. A więc po takiej ewolucji może mieć nawet, myślę, około osiemset dziewięćset Combat Power, jeśli tego co się nie mylę. No też nie jestem tego przekonany. Ok, złapany, bo dawno też już nie ewoluowałem tego typu Pokemonów. Zwykłym Great Ball, Great Ballem za pierwszym razem. Ok, teraz Gastly. Kolejny, już drugi w tym odcinku. sto pięćdziesiąt Combat Power. Głównie spotykam właśnie Gastly tak w granicach stu do stu pięćdziesięciu C P. Nie wiem, czym jest to uwarunkowane. Chciałbym jakiegoś takiego złapać e, koło trzystu, chociaż czterystu, żeby móc z niego jakiegoś Huntera zrobić. Troszkę zawieszał mi się internet, jak widzicie. Już kolejny Pokeball. Ok, trafiony. Raz, dwa i trzy. Zwykłym Pokeballem, bez malinki nawet udało się złapać. Także bardzo, bardzo fajnie. Kolejny Gastly. Jeśli uda mi się złapać jakiegoś z fajnym I V, to wyle-, yy, wyewoluuję go na Huntera. Z pierwszego jajka w tym odcinku wyskoczył nam Nidoran Samiczka, a więc fajnie, bo dużo cukierków. Mogę w tym momencie już nawet przemienić Nidorana w Nidorinę, ale na razie nie warto, ponieważ nie złapałem jeszcze żadnego o wystarczająco wysokim, e, e, o wystarczająco wysokiej wartości C P. Tutaj Seel, kolejny wodny Pokémon złapany zwykłym Pokeballem, bo miał tam chyba bardzo mało C P, ale jest to pierwszy Seel na moim koncie, także bardzo, bardzo fajnie. sto jedenaście C P to nie jest zbyt dużo, ale jeśli chodzi o pierwszego Pokemona, to Bierze się wszystko. Tutaj Oddish. Rzadko dosyć spotykam Oddish. Eee, chociaż byłoby fajnie przemienić e, jakiegoś e, Virepluma, czyli trzecia forma Oddish. E, na początku w Glooma chyba dwadzieścia pięć candy, później sto na Virepluma. Złapany zwykłym Pokebolem oczywiście za pierwszym razem, bo tylko czterdzieści trzy C P. A tutaj jeden z najrzadszych Pokemonów w tym odcinku, Wartortle, czyli druga forma Squirtla. Już trzeci chyba specjalny Pokemon w tym odcinku z tej rodziny, bo dwa Squirtle złapałem na początku. Trafienie świetne, great. Po malince wydawało się, że wszystko się uda, niestety wyskoczył. Mimo że tylko dwieście trzydzieści trzy C P, to te ewolucje specjalnych Pokemonów są już naprawdę bardzo, bardzo trudne do złapania. Jak mieliście kiedyś e, przyjemność taką, żeby spróbować takiego Pokemona złapać, to wiecie, że jest to bardzo, bardzo trudne i dosyć rzadko one e, dają się złapać, częściej uciekają po prostu. Jeszcze raz wyskoczył z Great Balla, ale na szczęście jeszcze, jeszcze nie spierniczył z pola walki. Jeszcze miałem szansę go złapać. Kolejny Great Ball. I tym razem siedzi. Udało się złapać Wartortla. Jeszcze nie przemieniłem żadnego Squirtla, więc sześćset expa za złapanie. I też nie naliczyło mi e, rotacji podkręconej Great Balla. Nie wiem dlaczego. Może za słabo kręciłem. Tutaj kolejny latający Pokémon Fearow, nie pierwszy na moim koncie. Zwykłym Pokeballem starałem się go złapać. Raz, o, wyskoczył jeszcze. E, co do kolejnych odcinków, myślę, że następny odcinek, który nagram z serii właśnie Pokemon Go, e, będzie e, z walk w gymach. Tak, chciałbym właśnie taki odcinek nagrać. Myślę, że on może się ukazać za dwa trzy dni na, na kanale. Może wcześniej, zobaczymy. Fearow złapany Great Ballem. Tutaj Koffing. Także jeśli chcecie, żebym jakoś nazwał wasze Pokemony, znaczy przez was wybrane oczywiście moje Pokemony, to dajcie znać w komentarzach do tego filmiku, ponieważ przed e, filmikiem z walk w gymach jest to ostatnia szansa, żebym jeszcze pozmieniał nickname'y moich Pokemonów i radzę to, e, radzę nadać te nickname'y Pokemonom po prostu, które mają to e, topową wartość C P, ponieważ będę używał właśnie ich, e, żeby starać się przejąć gymy. Widzieliście, jak złapałem Koffinga aż, aż czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć Combat Power, więc bardzo, bardzo dużo. Tutaj kolejny Gastly, niestety bardzo słaby, ale złapany Pokeballem. Kolejne trzy Candy, czterdzieści osiem C P.
Sprawdziłem od razu jego I V, niestety było słabe. Kolejny Pokémon Fearow. Od właśnie tego momentu już, e, zacząłem sprawdzać, em, I V Pokemona od razu po złapaniu, żeby później nie robić sobie bałaganu, tylko na bieżąco wiedz-, e, dodawać do ulubionych, czyli oznaczać tą gwiazdką te, które mają tą wartość I V na poziomie osiemdziesiąt plus procent. Mm, ten Fearow jest really strong, czyli jest to taki chyba, e, trzy na cztery, czyli no jest jeden z lepszych, ale nie jest to jeszcze to topowe I V, na którym mi zależy. Kolejne jajeczko i Magikarp, a więc pozytywnie jak najbardziej. Troszeczkę cukierków, mogło być więcej, ale nie jest źle. dziewięćdziesiąt osiem C P, od razu sprawdziłem. Jest dosyć silny, czyli znowu do osiemdziesięciu Combat Power, mniej więcej, do osiemdziesięciu I V, przepraszam. A tutaj już Kadabra, pierwszy Pokémon psychiczny, którego złapię. E, z tej rodziny oczywiście, bo wcześniej też łapałem mister Mime i tak dalej. Dosyć sporo Combat Power, myślę, że może być przydatny przy przejmowaniu gymów, co prawdopodobnie będzie miało miejsce w następnym odcinku. Złapany dosyć szybko, bo od razu właściwie Malinka, Great Ball i Kadabra złapany, zarejestrowany w Pokédexie. Co ciekawe, nie mam jeszcze Abry, a od razu mam Kadabrę. czterysta trzydzieści dwa C P. Bardzo fajnie. Sprawdziłem I V, ale niestety ma ten najniższy poziom, czyli nie wiem do ilu to jest, chyba do, do trzydziestu do czterdziestu procent, coś takiego. Kolejne jajeczko i co tym razem się nam trafiło? Venonata, więc kolejne fajne jajko. sto dwa C P, cukierki, Stardust. Sprawdziłem od razu I V, tak jak mówiłem, będę sprawdzał każdemu Pokemonowi już od tego momentu. Ale miał to takie jeszcze silne, ale nie to takie, na którym mi zależy, czyli nie, że jest jednym z najlepszych ze swojego rodzaju. E, każdy, każda drużyna, e, każdy kolor drużyny ma inne kwestie w sprawie tych Pokemonów, dlatego musicie też mniej więcej się zo-, zorientować u was, jak to tam dokładnie mówi, e, lider teamu. Kolejny Gastly złapany, sto dziewięćdziesiąt dwa C P, całkiem przyzwoicie, sprawdziłem od razu. No i jest dosyć silny, ale to też jeszcze nie o to, o co mi chodzi. No i jeszcze jeden Gastly. Widzicie, ten odcinek jest pełen Gastlych. No i nareszcie trzysta dwadzieścia jeden C P, to w taki Gastly, na którym mi zależy. Zobaczymy, czy się uda złapać i jaką będzie miał wartość potencjału, individual value.
Złapany. sto sześćdziesiąt C P. sto sześćdziesiąt expa, przepraszam. C P trzysta dwadzieścia jeden, sprawdzamy, no jest, e, pretty decent, czyli taka druga, ta, e, środkowa, można powiedzieć, wartość, taka nie wiem, do pięćdziesięciu procent to jest. Kolejne jajko, no i niestety Rattata słabiutko. Mogło być znacznie lepiej, chociaż dwieście czterdzieści cztery C P to jest tak przyzwoicie. Miałem nadzieję, że może ma to perfekcyjne I V, ale niestety tylko to takie w miarę, w miarę e, mocne. A tutaj widzieliście na jednym screenie, czyli obok siebie i Seadra, i Seaking, a więc dwa wodne Pokemony. siedemset trzydzieści jeden C P Seadra, niesamowicie silny wodny Pokemon. Przemiana Horsea. Malinka plus Great Ball niestety wyskoczył. Kolejna próba. Bardzo szczęśliwy to był dla mnie moment, że spotkałem aż tak rzadkie Pokemony dwa obok siebie. E, Seadrę już miałem zarejestrowaną w Pokédexie, bo udało mi się wcześniej złapać. Na pierwszym albo na drugim odcinku, już nie pamiętam. Ale Seaking, e, i udało się tą Seadrę też złapać. sto dziesięć expa, siedemset trzydzieści jeden C P, sprawdzamy. I V, pretty decent, a więc, e, jest to ta, e, ten drugi pułap na cztery możliwe, także no poniżej przeciętnej. Seaking tylko sto czterdzieści sześć C P, no szkoda, ale nie miałem go wcześniej. Także bardzo fajnie, druga forma Goldeen. Mam bardzo dużo wodnych Pokemonów. Nie liczyłem na to, szczerze mówiąc, gdy zaczynałem grę, że aż tyle mi się uda wodnych Pokemonów, tak naprawdę wcale nie łapiąc Pokemonów, e, w miejscu, gdzie jest, e, woda jakaś czy tak da-, i tak dalej, po prostu tak się trafiają. Sprawdzamy I V, jest mm, dosyć potężny, really strong, czyli trzecia ta, e, trzeci pułap na cztery możliwe, ale to jeszcze nie jest ten Pokémon, którego oznaczyłbym gwiazdką i dodał do ulubionych. To już ostatni Pokémon, którego łapię w tym odcinku, Gastly kolejny, złapany. Transferowałem sporo Gastly, sześćdziesiąt dziewięć C P. Transferowałem sporo Gastly, e, poza odcinkiem, tak jak chcieliście w jednym screenie. A teraz już ktoś mnie poprosił, żebym pokazał swój Pokédex. sześćdziesiąt złapanych, sześćdziesiąt jeden, e, widzianych Pokémonów dosłownie. No i tu możecie zobaczyć, jakie właśnie mam Pokémony. Na koniec jeszcze pokażę swoją, e, listę wszystkich Pokémonów, e, które aktualnie posiadam pod względem Combat Power, czyli od najwyższej wartości do najniższej. A jeżeli filmik się Wam podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. E, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami.
Jeśli macie jakieś pytania, na przykład kiedy dogram jakiś odcinek z, kolej- z innej serii, to pamiętajcie, że tych serii jest sporo w tym momencie na kanale i po prostu w zależności od tego, ile łapek w górę jest pod ostatnim odcinkiem, wtedy decyduję się nagrać właśnie tą serię. Tutaj widzicie, sporo Pokemonów jest w czym wybierać. Pozmieniałem też niki, tak jak wiele osób chciało. Onix i tak dalej. Niestety są to raczej słabe Pokemony, które raczej w gymach nie będą walczyć. No i to już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, czy bardziej się Wam podoba forma tamta, czy ta z tym jednym screenem. No i do następnego razu. Na razie, cześć.